Dzień dobry Państwu. Nagrywam ten filmik w okolicach Wyszkowa. To jest rzeka i piękne okolice wypoczynkowe Wyszków. Temat filmiku jest Boska Istota Człowiecza. Jesteście, bracia i siostry, w jedności Ducha Świętego potężnymi istotami boskimi. Wszyscy razem i każda z osobna. Dlaczego to mówię? Dlatego, abyście sobie przypomnieli, kim jesteście, jak jesteście potężną istotą boską, duchem z ducha, ponieważ Kreator, nasz Stwórca, jest duchem, wszystko we wszystkim. I tak wy jesteście cząstkami Kreatora, a więc jesteście potężnymi istotami boskimi, jaźnią. O czym pomyślicie, to możecie mieć. A więc nie pozwalajcie nikomu na YouTubie wmawiać sobie takich bzdurnych rzeczy, jak Polska będzie brała udział w trzeciej wojnie światowej, jak wybuchnie trzecia wojna światowa, jak będą zabijane mniejsze bracia i siostry zwierzęta, bo będą niosli jakąś następną chorobę covidową i takie inne bzdurne rzeczy. Jeżeli w to zawierzycie, to ponieważ jesteście kreatorami, to tak się stanie, bo nie macie swojej wartości. Zapomnieliście o swoim kreatorze wewnętrznym, o boskiej istocie, która jest wami. Bracia i siostry, przypomnijcie sobie, kim naprawdę jesteście. Nie wiem już, jak wam powiedzieć o waszej potędze. Ja wam tego nie mogę udowodnić, nie mogę pokazać, ponieważ jest to niemożliwe. Jeżeli będziecie słuchali ludzi, którzy wam mówią, jacy są potężni, oni są potężni, ale jeszcze śpią, skoro mówią samodegradację, straszą, opowiadają różne przeżycia, ale te przeżycia to są ich tak zwane wglądy duchowe. Każda z tych istot to mówi wyłącznie o sobie. Nie może przewidzieć niczego, bo to jest niemożliwe.
To, co mówią, przewiduje przyszłość i straszy, to jest jech. To ona walczy sama z sobą, nie wy. I mówi tylko o sobie, nie o was, nie o planecie Ziemi, ponieważ nie jest w stanie tego ogarnąć. Jeżeli mówi, że jest oświecony, to na pewno nie jest, bo oświecona istota człowiecza nie będzie się chwaliła. Nawet nie pomyśli, żeby zaistnieć na YouTubie i chwalić się, nie mówiąc już o bzdurach straszenia innych. Jest to niemożliwe. Dlaczego? Dlatego, że on wie, kim jest i nie będzie poniżał was ani siebie, będąc na YouTubie, bo to jest egoistyczna pamięć, która chce zaistnieć, nic więcej. I o to tu chodzi. O to, o nic więcej. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.